I w kolejnym odcinku z Minecrafta. Właśnie teraz mam znów trzydziesty level, bo cały czas zbieram level poza odcinkami. Może jest zejść na dół tam. A to będzie jest proste. Jest strasznie moje spodnie niestety. Ale tym się nie przejmuję. Właśnie będziemy w dzisiejszym odcinku zbierać na T Z X. Tutaj już wszędzie byliśmy. Tutaj widzieliście, wszystko jest. Ja już to miejsce znam na pamięć. Jest dom. O, oprócz czerwonego lasu jeszcze. Tak, tylko jestem. No i mi roz... Jest, zrobiłem większą farmę. Miałem o tym powiedzieć. Już mamy większą farmę. Jaka długa teraz. I później dotąd. Teraz chciałem tego zrobić. To ma, mieliśmy dotąd i teraz mamy je dłużej. Tu nie zbieram do maksa. Naładuję. A tutaj w ogóle jest król Jaków, bo ma całą zencantowaną zbroję żelazną. Chciał jakoś od niego dostać, ale mi nie dał. A, a Enderman pas jak się kłócą się, atakują. I, i dostał od Creepera. Enderman. I ma cobblestone. Zauważył mnie i ucieka. Się boi. No i zginął. Nie zdążył uciec. Tutaj. Tutaj to wszystko się działo, co mówiłem. Głup. Głupi szkielet z lasy pięćdziesięciu metrów. To był zenchantować hełm. No ale nie dla mnie. Dla, dla, dla Tomka albo dla Emila, no. Ja dla mnie to nie zaenchantuję na razie. Dla kogoś innego. Bo nie są zenchantowane. Właśnie, wezmę. Nie, ja mam syfek w ekwipunku.
Zbroję.
Ale nie, król to był, bo ja miałem takiego, co miał całą srebrną zbroję zenchantowaną, oprócz hełmu, a ty masz tylko sama skóra.
O, ja umieram. Kolejny. Kolejny. I
O nie! E, e, poczekajcie. Oj. Za gówno, za gówniane zombiaki.
Nie wiem. Tylko wziąłem. A sobie moje, moje, moje Wojtek. Ej, mamo, to mi nie Wojtek.
Uuu, ile złota!
Wojtek.
Nie, ja idę już do ciebie. Paka! Ej, tam jest jakiś złoty generał, ale najpierw musimy pójść do srebrnego.
O dom, dom, tutaj, dom, tutaj.
Debil, debil, debil.
No stoję.
Już. I miecz. Już, już tam jest. O, jest tam. I jeszcze tam jest król szkieletów. Ja idę z królem szkieletów. A, ja! A ja nic się nie zabrałem. No, jest tam. On ma w ogóle twoje nasionko. Jedno. Miałem zatować sobie hełm. Ale nie dla mnie, tylko po prostu miałem. I nie zdążyłem. Bo nie miałem miejsca. Dobra.
Powiem.
Albo czekaj chwilę. Co to jest Affinity? O, Protection cztery, ale nie wiem, czy to jest Affinity. Coś dobrego. Nie, bo ja się nie znam na enchantach.
Nie, co tutaj robi? Jaki na kurwa on zbiera?
No!
Jaki na kurwa zbiera? Umieram, nie! O, zabiję mam.
<laughs> No serio?
Zobacz.
A. No ja chcę, ale ty mnie popychasz.
Kolejny sobie.
O, X P, ja już zbieram mięso. No. Maj. No teraz
O, wow, są tutaj prezent. Tutaj jest.
zagówniane zombiaki. Greta, tam, tam jest, tam jest mój budynek. Na którym obserwuję wszystkich. Też budowałem sobie taki spiritu.
I, i, i. I tutaj jest mój sekret. <laughs> Dlaczego mnie popatrzyłaś? A jak tutaj... We... Co? Co ty zrobiłeś? No on... Wy... Wykopał mi mój dirt!
Zostaw.
Postawię to, bo to będzie lepsze. No z, mo z mojej władzy. Chcesz mi wyko... <laughs> Jezu.
Ja wiem, co mogę teraz napalić stek.
Zabrał Jezu! Nie miał być odcinek o, o bawieniu się. Miam, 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 miam. To jest chyba jakiś wejście znów na górę robić, bo tam jest, ale tutaj. Pro, te, schody mi.
O, mięsko!
Tak. No, ja akurat to wziąć.
Jezu!
Je, ale tutaj jest jedno.
A mięso!
No, Luna! Tak jak na mojego psa mówię, Luna. Głupia Luna, niegrzeczna.
Mojego brata!
Okej, coś chciałam zrobić, a zapomniałem.
Jesteś? Jesteś?
Być cicho, bo ja coś chciałam zrobić, a zapomniałem. A, schody. Osiem schodów, czy wystarczy? Chyba tak. Okej, jak to wygląda? A, okej. No to jest łatwe chyba do zrobienia. Bum, bum. Łababy. No, ja buduję tutaj schody, a ty mi wchodzisz na drogę. No serio? No zaraz masz mało H P, jest. Ma całe H P, bo na twój ekran. Głupek. Pies kolejny się wkurzył. Albo to Luna wkurza.
Ale
O, o, a.
ja tutaj
Dobra, idziemy szukać kwarc.
tak, chcesz zrobić?
A nie uciekam za tobą. Ja nie mam bloków. No ale netherite, bo to był netherrack. Musimy się znów cofnąć do domu. Al albo do Hiszpanii.
Nie atakował.
Nie. Pójdę po bloki, może poczekać. Dlatego idę po bloki, może tam poczekać. Ten, jedna antypebra. Do kolekcji. Do kolek... Do kolekcji! Dwa staki wezmę. Nie, trzy staki. Już taki raczej wystarczą. Dwa to bym nie wiem, czy mi wystarczyło. A jeden do, do dupy, tylko bym mógł użyć.
Ja to wiem.
Ale mięsem, bo karm mięsem zombiaka. Jakbyś karmił jakimś mięsem, to z tym o świnią bym się wkurzył. Jeśli jest marnowanie mięsa. Co? Dobra, bo czekam na mojego bobasa, bo jestem bardzo blisko spawna. Portala, musi, musi, musimy znaleźć. <laughs> Siema? Wiem. I bobasy.
Ja też.
I jeb ci mały.
Ja tego też zjadłam. Baba, ja zabiję.
<laughs> Uciekam od tego bobasa, boję się go.
On wie.
Boję się tego bobasa. A gdzie? A tu. Co on robi? <laughs> Uciekam! Bobas mnie goni z saluna, ale w prawdziwym świecie. A nie, nie, nie w Minecrafcie. Bo ja szukam kwarca. A nie dlatego uciekam. Kwarc! Woohoo! Ała. Nie? Stawcie mnie. Z kim przyszliście?
No, gdzie jest?
Tu. Głupek. No nie kolejny grubas. A nie, to mały grubas. Nie musisz. O ja nie wykopuj mojego kwarca. Ja teraz zbieram.
No gdzie jest ten kwarc? Był. Trzeba było odbudować schody. O, tam jest, bo za w gównianym miejscu. Ja tam się budowałem.
Teraz ja, ja
Tylko był kwarc. A mnie...
mam teraz twoje...
Ja, jak ty tam widziałeś mnie?
Tak,
O tam?
tak,
<laughs> A ja...
no super.
O.
O.
Ej, to tutaj robi, robisz mosty. Tutaj w tym. No. Tutaj są tak jakby schody.
To jakoś dwa, to jeszcze
Tutaj nawet jest wełna postawiona. To jest trochę mostów.
A
Kiedy... Jak to? Ej, ty mnie ode mnie straciłeś za oszust. Albo skoczył na dół gówno. A, a nie, on zre się o pół serduszka. Nie jest skoczenie na tamto. Ja mam diamentową zbroję, tylko bez spodni.
teraz no.
Nie no, skoka bez spodni. Bo zombiaki też lubią bez hełma. Ja się spadłem. Co to było? Palenie! O nie! Ta mała świnka chciała mnie dogonić, a ona umarła przy tutaj. Bo słyszałem. I umarła. Tak.
A teraz ja
Co? Chyba zabiłeś dwa bloki bardzo szybko.
o.
Um, tutaj było.
Moja pełna.
Ja wełna. Dalej. Ja wełna. Wykopać. Wełna.
Udało mi się.
Uratowałem cię, widziałeś? Niechcący wykopałem blok i się popchnąłem. To był ratunek. Ratunek sto dwanaście. Niechcący wykopałem ci bloki i jeszcze ja się uratowałem.
Ty wykopałeś, ty wykopałeś, ty wykopałeś blok.
No właśnie wiem o tym, niechcący wykopałem i się uratowałem. To po prostu chciałam um, nacisnąć na ciebie. Ja się popchnąć mi się nie udało. Ale bo ja za trudnym, za długim popchnięciem mi się udało i chcę od razu się udało.
Ale nie diamentowej zbroi, pamiętaj, jestem i ty też nie
No wiem. Jeden level mi brakuje. Trzeba się zbudować ten schod, trzeba więcej mostów zrobić. Budujemy spinaczkę. To nie jest właśnie spinaczka. Tak. Schody są łatwe.
O to to pierwsze już będzie.
Co? Jeden zabił.
Zobacz.
Ej, ej, budujmy mosty do więzienia, tylko najpierw do wyjścia, a potem do więzienia, okej? Dobra, już jest zbudowany. Teraz do więzienia most. No możemy wziąć na to. Pół serduszka zreszciłem. O nie, spadłem do ich więzienia! Zginął przez nich, to bym by, by cały dzień bym nie grał. Bym się wkurzył. Już w ogóle nie grał cały tydzień. A, albo bym...
Ale, ale zobacz, to jest to gra.
O! Kwarceka na wykopanie, ale ja i to, bo w dupie to mam. Walka, kwa, kwar, ej, ej, walka netheraku. Ej, ona, ej, dobra, to jest mój netherrack, który ma mięsko. A, no, ej, wygrał! No on nic nie miał nawet, oszust. On nic nie użył nawet, a wygrał. Cheater. Tak jak w poprzednim odcinku, teraz wszyscy będą się wbijać. Zawsze kiedy nagrywam akurat, co nie?
Ja, ja na każdym byłem. Emil nie. Tomek też. No no to rek wykopać. Nie netherrack, kwarc.
To
<laughs> Ej, ta, tak samo pomyślałem, że to powiesz.
który sobie. To wykopię.
Nie, nie wykopuj. Bo to mnie...
Tam dół.
<laughs> No i możesz wykopać nam kilofem. Oni są grzyby, to są drzewa. Gubi grubas. Chcesz? Dostać? Fuck. On szybko zginął, więc dlaczego, bo ja ich strzeliłem z łuku dwa razy.
A ty...
A drugi nie, bo już też nie strzeliłem. Wykopać kwarc. Muszę tam poczekać. Jestem przy portale. Można byś pójść. Uuu! To chodź do portalu. Pamiętam jakie był. Do tyłu iść. Jak robot iść. Tak. O, jestem robotem. Ała. I tam jest, nie ma lasu może. Gdzie ty jesteś? Poczekaj. O, widzę się! Gdzie ty jesteś? <laughs> Gdzie ty jesteś? Jesteś obok tutaj. Ty tam byłeś! Ty kiedyś tutaj byłeś. Tu, ale, a tutaj patrzyłeś i nie, nie widziałeś tego Naruto. Czego? Tutaj jest kot...
Poszłeś? Nie poszłeś!
Tu. Tylko łukiem uderzyłem, ale nie stało. Grubas uderzyłem. Tu do teraz z mieczem. <laughs> Jak to się skończy? Ej, to są schody w ogóle. A nie, to nie ma schodów, bo nie są budowane, ale jest milion kwarcu, ale mi się skończy bloki.
Okej, ja wybudowałem.
I zrobię takie coś. Tak to jest. Ich, ich...
Ale się tam przeskoczył. O dół.
Kopię kwarc. To jest tu kwarc. Buduję sobie schody. Idealnie. No wszystko wymierzone. <laughs> Przepraszam, no ale ty mnie biłeś. Spadłeś. A ci ułatwię drogę, chodź.
Jeszcze ten
No uderzyłeś tego grubasa i teraz cię będą atakować i zginiesz. Nie wychodź. Ja ci pomogę. Kupę! Bijej ich! Że wejdziesz mi pomożesz. Nie atakujesz miejsca od mieczy. O, widzisz mnie? Mam dwudziesty level od nich, dzięki Hubert. Bo ich zabiłem tyle. Nie, nic nie wziąłem. O nie, mi się hełm skończył też. Dobra, teraz wyglądam jak samiec jakiś. Hello. Ale chociaż... To jest mięsko tutaj twoje. Ja mogę już wrócić do domu? A ja też muszę trochę... Kolejny le... Kolejny level zdobył. Teraz kolejna misja muszę mieć, tak? To jest trochę wykorzystane, nie? Tak. Tak. Dobra, najpierw ten zatuje chestplate. Może jest ikony, jak to ma. I'm grinding trzy Protection trzy. U, dobre. Mmm, dobre.
Jest! Mamy kolejną zbroję! Mamy już dla Emila. Teraz tylko dla Tomka. I potem będzie... Czy nie?
Nie.
Nie, bo ty jesteś za słaby. Fuck you! Marnowanie expa to jest.
No chyba na umiera.
Muszę nauczyć grać. Okej. Okay. Zostały level. Zdobędziesz w kolejnym odcinku. Raz umarłem z expem, ale nie traciłem żadnych itemów. Tak to bym miał już chyba jeszcze to. To bo potem ten hatuje zbojnie. Potem i hełm. Ta zbroja jest najlepsza. O, dobra, my już kończymy odcinek. Potem do następnego odcinka, pa.